Scenarzysta jest jakby w tej machinie jednym z trybików, bardzo niewielkim trybikiem, bardzo istotnym, bardzo ważnym. Bez tekstu jakby ciężko zrobić film. Natomiast myślę, że ja bym nie była szczęśliwa w tym zawodzie i też... Natomiast chodzi o to, że to doświadczenie absolutnie zbudowało mój późniejszy ten, bym powiedziała, sukces komercyjny, czyli to, że zmieniłam sposób zapisu. Wielokrotnie zresztą różne rzeczy przydawały mi się do tego, żeby udoskonalić swoje dzieło. I ja nadal się staram. Czasem niektórzy czytelnicy, którzy tęsknią za moimi kobyłami, za Saszą, Okularnik ma prawie 1000 stron. Zupełnie inny był zapis, o co innego mi wtedy chodziło, ale ja też byłam inna. I inaczej postrzegałam jakby powieść kryminalną, co innego chciałam opowiedzieć. Czasem mi mówią, że dlaczego dzisiaj ja tak piszę inaczej, że to w ogóle jest niepodobne do tych pierwszych książek, że każda jest jakby inna i ja to traktuję jako, chociaż oni chcą mi przygadać, to ja traktuję to jako ogromny komplement, ponieważ ja teraz mam znowu ideę fix, żeby intryga była najważniejsza. Nawet tak jak dzisiaj rozmawiałyśmy o tej książce Na uwięzi, że robię ogromny research tak jak zwykle, bo zawsze robię. Po prostu nie umiem inaczej napisać. I w ogóle nie widzisz tego w tekście. Nie używam tego, bo już nie potrzebuję się, jak ja to mówię, popisywać, nim analizować. To nie jest potrzebne dla czytelnika, żeby pochwalić się, o ile ja nazbierałam danych, bo to jest nieważne. Ważne jest, że ja jestem nimi nasycona i teraz napiszę tak naprawdę jak najprostszą historię, w prosty sposób, takim językiem, który będzie łatwo, lekko wchodził, ponieważ moim najważniejszym zadaniem w tej chwili, tak uważam, jest po prostu dostarczenie takiej rozrywki, która będzie lekkostrawna, która od razu wejdzie i tak jest bardzo dużo danych przez to, że jakby nie da się tego ukryć. Jak dużo bardzo nazbierasz, to jest to nasycone w postaci, to jest w dialogach, to jest nawet w akcji, jakby w różnych jakby skrótach takich fabularnych, to wszystko jest i to widać. I moim zdaniem to jest teraz to mnie jara.
A teraz zanim przejdziemy do Na uwięzi, ostatnie pytanie mocne, tak jak twoja książka Na uwięzi. Jak ty się czujesz? Czy ty jesteś, ty już właściwie nie musiałabyś pisać?
Nieprawda. Umarłabym chyba.
No ale wiesz, ja mówię w kwestiach teraz takich życiowych, nie? I mogłabyś teraz leżeć i pić drinka.
I bym została alkoholiczką albo coś, no.
Ale słuchaj, bo chcę ci zadać pytanie takie, czy ty się czujesz trochę taka, no nie jak taka, źle to zabrzmi, jak powiem maszyna, bo chodzi o to, że co chwilę ukazuje się twoja książka i dla wydawnictwa Muza jesteś no świetnym biznesem, nie? I teraz czy ty się czujesz, no <laughs> oczywiście jesteś po prostu diamentem i oni by nie pozwolili, żeby Kasia Bonda powiedziała, dobra, chrzanie, jadę na Bali na 2 lata, nie?
Myślę, żeby pozwolili.
Znaczy to jest wspaniałe, bo po prostu mogłabym tak zrobić i właściwie gdybym przyszła do mojego wydawcy, który jest ze mną od początku, no nie od początku, bo miałam wcześniej jeszcze jednego, ale prawie, no już bardzo długo, kilkanaście lat jesteśmy razem, to myślę, że nie byliby może od razu tak zadowoleni, szczęśliwi, bo faktycznie by musieli ten budżet zmienić, natomiast zaakceptowaliby to.
Ale czy ty nie czujesz presji? Czy jednak te historie, one wypływają z ciebie, że wręcz chciałabyś może nawet i wydawać więcej?
Nie, nie, więcej chyba nie, dlatego że ja bardzo lubię w ogóle odpoczywać. Słuchaj, to jest po prostu jakby naturalny tryb i moim zdaniem on jest dla mnie bardziej komfortowy aniżeli poprzedni, kiedy ja pisałam Czerwonego Pająka 3 lata. Ponieważ kiedy piszesz cały czas, to tak jak chodzisz na siłownię. Jeżeli chodzisz codziennie, to twoja forma jest cały czas taka sama, jest ci łatwo wykonywać te ćwiczenia i nie męczysz się, nie masz zadyszki, możesz robić je nawet, nie wiem, możesz sobie zwiększać, a możesz pozostać na tym samym poziomie, twoja forma jest konstans. Tak samo jest z pisaniem. Jeżeli piszesz regularnie, to nie masz tak zwanych blokad twórczych, co wiesz, że jest najstraszniejsze dla autora. Takich lęków twórczych, czyli siedzisz przed białą kartką i nie wiesz, jak masz zacząć. Nie masz takiego strachu, jak ja mam to rozwiązać, czy to, co ja robię, będzie dobrze odczytane, czyli takie z ego idące na zasadzie, że chciałbym się troszeczkę popisać przed ludźmi i nie wiem, czy mi wyjdzie. To są bardzo jakby poważne problemy, bo w efekcie tak naprawdę jedyne, co możesz zrobić, to napisać książkę lub nie. Ja staram się utrzymywać ten proces zapisu na poziomie takim logicznym, czyli 2 miesiące odpoczywałam w tym roku. Nie pracowałam 2 miesiące. Znajdź mi drugą osobę, która po prostu może sobie pozwolić. Mało tego, nie odpoczywałam na działce, tylko sobie jeździłam w różne miejsca. Jeździłam z moim dzieckiem, jeździłam z moim facetem, z przyjaciółkami. Miałam różnego rodzaju jakieś tam, nie wiem, destynacje, które były bardzo różne. Miałam różne plany i każdy z tych wyjazdów miał inny cel, czyli był taki na wyciszenie, kiedy zbierałam siły przed zapisem, był taki, gdzie dużo bardzo zwiedzaliśmy i tak dalej, i tak dalej. I jakby to też jest jakby w ramach higieny psychicznej, że ja potrzebuję tego. W ogóle kilka razy do roku wyjeżdżam. To nie jest tak, że cały czas siedzę i piszę. Prowadzę normalne życie, bardzo aktywne życie prowadzę i jakby zawdzięczam to temu, że wprowadziłam system pracy, który jest systematyczny. Bo kiedyś pracowałam takimi rzutami i byłam wyczerpana, a potem musiałam bardzo długo odpoczywać, albo miałam takie długie okresy niemocy i nie byłam w stanie pisać, bo nie wiedziałam, co chcę napisać. A teraz Możesz wierzyć lub nie, ale teraz jest tak, że ja kończę jedną książkę, a z tyłu głowy już do mnie puka następna.
Nie musiałaś odchorować na uwięzi?
Odchorowałam. Ale wiesz co, też moi przyjaciele i bliscy, a nawet moje dziecko ostatnio mi powiedziało, że, bo też w jakimś wywiadzie powiedziałam, że odchorowałam tą książkę, powiedzieli mi, że za każdym razem każdą książkę odchorowuję. Tylko na różne sposoby. Ta była dramatyczna, straszna przez tą tematykę tej przestępczości seksu. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć, bo to jest taka... Czujesz pewien rodzaj bezradności, kiedy piszesz o czymś takim, ponieważ masz do czynienia z nastolatkami, które są kompletnie jakby naiwne w takim dobrym tego słowa znaczeniu i są dziećmi, wobec czego wymagają opieki. Przychodzi ktoś, kto jest cwańszy i kto jest zły, po prostu jest zły wilk, przychodzi do czerwonego kapturka, czyli mówimy o takiej archetypicznej bajce i ten ktoś po prostu je nawet nie pożera, tylko je nadgryza i zostawia. I po prostu one tak leżą w tym lesie i dogorywają. Jedne przeżyją, ale jeżeli przeżyją, to już są straumatyzowane, a inne mogą nie przeżyć. I co możesz z tym zrobić? Tak? A wilk potem, kiedy go przesłuchują policjanci, mówi, że no halo, ale one przecież same przyszły, jak ja je wołałem, tak? I to myślę, że było najstraszniejsze, bo wiesz, kiedy ja piszę o normalnym seryjnym mordercy, który morduje prostytutki, albo morduje jakieś kobiety, które rozpoznaje po płaszczu, albo morduje jakieś osoby ze swojego kręgu rodzinnego i potem to przykrywa, maskuje, żeby detektyw nie mógł znaleźć, to jest zło, które możesz włożyć do szufladki. To jest zło, które jakby dla ciebie jest całkowicie zrozumiałe, ponieważ wiemy, kto jest dobry, a kto zły. A tutaj, w tym przypadku, nie jesteś w stanie tego po pierwsze oddzielić, ponieważ jakby ta granica, ta cienka czerwona linia, ona jakby rozlewa się na dwie strony. Jest to bardzo trudne do udowodnienia. Bardzo często takie te 13-14-latki, wiesz co, nie wiem, czy wiesz, ale kiedy czytały pierwsze osoby, no to podważały to, że dlaczego ty mówisz o tym, że one są w podstawówce? Seks i dzieci w podstawówce to jest po prostu troszeczkę przegięłaś.
Ale ja też to podważałam, <laughs> przyznaję.
Rozumiesz, bo dla normalnego człowieka to jest totalnie jakby niezrozumiałe i trudne, ponieważ większość z nas jest normalna i większość z nas jakby nie dopuszcza w ogóle takiej opcji. I na tym polega też dramat tej bohaterki, myślę, której poszukuje tak naprawdę Jakub Sobieski, ponieważ te dzieci, one w gruncie rzeczy nie wiedzą, że one są czerwonym kapturkiem. I ja pisząc to, oczywiście wzięłam to na siebie, no bo po prostu musisz to wziąć, bo jakby moim zadaniem jest jakby Wchłonięcie najpierw tego gnoju, bagna, szlamu, bo musisz po prostu tą energię promieniować przy zapisie. Ale wiesz, że być może wybrałam to dlatego, że wiedziałam, że akurat mam taki moment w życiu, że jestem na tyle silna, że to dźwignę. Gdybyś mnie o to zapytała, kiedy byłam w tej mojej biedzie 7-letniej, nie wzięłabym tego tematu na warsztat, bo bym tego nie udźwignęła totalnie.
No możemy powiedzieć, że książka jest mocna, naprawdę jest mocna i dotyka takich tematów jak pedofilia, takich tematów jak... Zadam ci to pytanie, bo nie wiem, czy doczytałaś o Pandorze.
Tak, dzisiaj przeczytałam i paradoksalnie dokładnie o tym to jest. To jest dokładnie o tym. I w ogóle to jest niesamowite, że ja w ogóle o tym nie wiedziałam. To absolutnie, nawet obejrzałam te jakby spowiedzi tych dziewczyn, to jest po prostu dokładnie Stefa. Jakby i Tamugi, po prostu z mojej książki. I to jest w ogóle, znaczy, wiesz co, jest w tym pewien element magiczny, teraz już rozumiem, dlaczego <laughs> ja to zaprotestowałam na tej scenie, ale dokładnie miałam to poczucie, że to jest o tym i to jest dokładnie jakby, nie wiem, jedna z tych dziewczynek, które wypowiadają się w tej aferze publicznie, myślę, że to nie opowiadając książki może przybliżyć czytelnikowi, o czym to jest, robi taki rodzaj deklaracji 2 lata później. Tutaj jest ten dramat, że ona w momencie, kiedy to się dzieje, ona nawet nie powiedziała rodzinie. Przecież to jest dokładnie o tym.
To tak jak dzieci wykorzystywane, przepraszam, że poruszę ten temat, przez księży. No one wtedy, niektórzy mówią, dlaczego po 40 latach się dopiero odzywa?
I dlatego też ja uważam, że trzeba o tym mówić i trzeba o tym pisać i w takiej formie lekkiej, jaką jest kryminał, możesz jakby włożyć ten kij w mrowisko i jakby poruszyć nim, ponieważ może jakby takie tworzenie ogólnej świadomości, bo to nie chodzi o to, że to jest prewencja na zasadzie uważaj, może twoje dziecko jest ofiarą. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, słuchaj, no kiedyś jakby nie mówiono o przemocy wobec kobiet w rodzinach, tak? Jakby, nie wiem, w latach 50. to w ogóle jak mąż cię bije albo cię zdradza, to nie jest powód do tego, żeby się rozwieść. To było w latach 50. ubiegłego wieku, to całkiem niedawno. I jakby moim zdaniem dlatego trzeba o tym mówić, chociaż są oczywiście i znajdą się osoby, ja wiem o tym. I mój wydawca też za każdym razem mówi, po co ja biorę takie ciężkie tematy na warsztat, czemu nie mogę wziąć takiego jakiegoś normalnego zwyrodnialca, co na Giewoncie zawiesi zwłoki, tak? Jakby i tyle. Kiedy biorę taki temat, to ja wiem, że będą tacy czytelnicy, którzy zatkają uszy, oczy, nie będą chcieli w ogóle tego dotykać. A z drugiej strony ja piszę właśnie dla tych, którzy mają otwarte serce i są w stanie to dźwignąć. I niewykluczone, że ten, co dzisiaj zamyka uszy, za jakiś czas będzie gotów. I dlatego moim zadaniem jest tylko i wyłącznie brać ciężkie sprawy na warsztat, takie, które może nawet nie są wygodne do tego, żeby pisać o nich w takim normalnym periodyku online dzisiaj, tak? Natomiast potrzebujesz mieć dowody i to się tak pauperyzuje, to się tak robi taki sensacyjny materiał, a w książce możemy jakby przyjrzeć się temu od środka i zobaczyć, Że to właśnie nie jest takie oczywiste i że ta granica pomiędzy ofiarą a sprawcą, ona w gruncie rzeczy no, jest bardzo płynna.
A teraz nawet nie trzymając się książki, tylko tak życia trochę, bo tutaj dopowiem wam, że Kasia jest właśnie profetką, ponieważ no, to, co się teraz dzieje w świecie youtuberów, wszyscy wiemy, no to właśnie o tym napisałaś tę książkę. A myślisz, że to zło? Bo ja się zastanawiam, no tak jak mówisz, zwykły przestępca, ale ten zwykły przestępca też kiedyś był małym Jasiem, nie? I ja się zastanawiam, czy zło się może brać z nadmiaru. No a nawet chociażby ten twój bohater, ten Sebastian, nie? Który zanim stał się sławnym tiktokerem czy youtuberem, no był sobie zwykłym Sebastianem. Chcę dojść do tego, gdzie to zło siedzi, nie? Czy ono jest tak, jak Camus mówi, siedzi w nas i potrzebuje odpowiedniej, wiesz, gleby, <laughs> wracając do roślin, żeby wyjść.
Zawsze mówię, że jest raczej z deficytu, tak? Jakby nadmiar w takim kontekście może być, że nie wiem, mamy taką rodzinę, gdzie mama jest bardzo nadopiekuńcza i zewnętrznie, pozornie wydaje się, że to wszystko jest ogarnięte. Mówię o domu, bo wszystkie historie związane z tak zwanym złym, czyli jakby z archetypem diabła, tak? Sprawcy, agresora, napastnika, one zaczynają się tak naprawdę no, w dzieciństwie i moim zdaniem jednak bierze się to z braku. Każdy z nas ma brak, tak? Jakby to jest w ogóle jakaś debata taka na szerszą rozmowę, ale jakby ten brak ta osoba ma, ten deficyt, ta osoba po prostu multiplikuje. I w gruncie rzeczy no, są takie osoby, które pochodzą z jakichś rodzin, powiedzmy nawet patologicznych, a jednocześnie miały w sobie taki harducha i taką siłę, że się oderwały od tego i znalazły innych mistrzów, jakiś, nie wiem, harcmistrza, bo ktoś był tam, nie wiem, w harcerstwie, a ktoś miał jakąś nauczycielkę od jakiegoś przedmiotu i te osoby jakby były dla nich takim wzorem i ten wzorzec jakby sprawił, że ta osoba była w stanie się wywindować i oderwać od tego środowiska. Natomiast nie zapominajmy o tym, że to musi być połączone z edukacją i z pracą. Najczęściej takie osoby, które potem stają się sprawcami, one są, nie wiem jak to powiedzieć, nie tyle leniwe, co są w jakimś stopniu nieporadne. I każdy zabójca, czy każdy agresor, jakikolwiek, on po prostu siłą bierze to, czego chce, chociaż ten ktoś nie chce mu tego dać. Jakby na tym polega zbrodnia, że to jest konflikt. Ja dokonuję gwałtu na tobie, ty bronisz się i czasem to zaczyna się tylko i wyłącznie od takiej bardzo prostej nie, bo nie. I jakby następuje konflikt, zderzenie. Większość bardzo często w takich sytuacjach, które są emocjonalnie połączone, czyli no też w tej, myślę, że aferze youtuberowej również, że te osoby, tak naprawdę ten sprawca jest bardziej bezwolny i bardziej słaby, aniżeli te dziewczyny, które były wykorzystywane. Zresztą tak to zwykle jest, że oni się rozpoznają, że tak naprawdę sprawca